Witam wszystkich, z tej strony Zdrapkowy Hazardzista. No i mamy premierę Big Love. Zobaczymy, co tym razem da ta zdrapeczka. I tu tak, wiadomo, że wygrywające liczby lub znajdź symbol love i przypisaną wygraną pomnóż razy dwa. Ok, to zaczniemy od numeru dwadzieścia siedem, od numeru zdrapki. Szukamy najpierw wygrywające liczby. Tu są takie malutkie te wygrywające liczby, ale odróżnia się przynajmniej od innych zdrapek troszeczkę. Tu jest tak, trzydzieści pięć, dwanaście, trzydzieści cztery i dwadzieścia osiem. Tak, tak. No i szukamy. trzydzieści dwa nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści trzy nie ma, jedenaście nie ma, czternaście nie ma. I dalej dwadzieścia dwa nie ma, dwadzieścia siedem nie ma, trzydzieści jeden nie ma, dwadzieścia dziewięć nie ma i ostatnia szansa siedemnaście. No nie ma, ta zdrapeczka pusta. I mamy tu I i O. Kontrolne literki, jeszcze trzecia gdzieś też jest, ale to już nieważne. I zdrapka numer czterdzieści dziewięć. I wygrywające liczby dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery i trzydzieści pięć. I mamy tak, dwanaście nie ma, siedemnaście nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, dwadzieścia sześć nie ma, dziewiętnaście nie ma, jedenaście nie ma, osiemnaście nie ma, piętnaście nie ma, dwadzieścia siedem nie ma i ostatnia szansa trzydzieści dwa. No nie ma niestety. Numer czterdzieści dziewięć pusty. Teraz numer dwa. I wygrywające liczby siedemnaście, osiemnaście, szesnaście i dwadzieścia jeden. I szukamy. dziewiętnaście nie ma, trzynaście nie ma, jedenaście nie ma, dwadzieścia siedem nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, dwadzieścia pięć nie ma, trzydzieści jeden nie ma, trzydzieści trzy nie ma też, dwadzieścia trzy nie ma i dwadzieścia dziewięć nie ma. Było tylko jedno dwadzieścia jeden z dwudziestek. I kolejna, numer jeden tym razem. I wygrywające liczby trzynaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć i dwadzieścia trzy. I szukamy. dwadzieścia dwa nie ma, dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, dwadzieścia sześć nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, trzydzieści dwa nie ma, trzydzieści cztery nie ma, jedenaście nie ma, dwanaście nie ma i piętnaście nie ma. No, nie popisała się ta zdrapka. I ostatnia, numerem jeden też, bo to z innej kolektury. I tak, piętnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć i trzynaście. I szukamy. trzydzieści cztery nie ma, dwadzieścia dziewięć nie ma, trzydzieści trzy nie ma, dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, dwanaście nie ma, osiemnaście nie ma, dwadzieścia trzy nie ma i ostatnia szansa dwadzieścia jeden nie ma. No niestety nie popisały się te zdrapki. Nawet zwrotu nie ma, nawet pięciu złotych w żadnej z nich. No cóż, tak to bywa. Było nie raz, będzie równie jeszcze nie raz. Pozdrawiam wszystkich, do następnego. Hejka!